Cześć, tu Ogrodnik dla Zabawy. Dzisiaj pokażę Wam alokazję, która miała wciornastka i to jest alokazja Stingray. I ja ją przesadzałem znowu, wyjąłem ją z hydroponiki, ponieważ liście te od najstarszych zaczęły padać, czyli dokładnie zaczęła gnić, zachowywać się tak, jakby gniła. To jest ten liść, który był najbardziej zaatakowany. On był zielony. W tej chwili roślina ma dwa liście świeże. I dzisiaj ją wyjąłem z tej hydroponiki i tutaj w międzyczasie będę pokazywał Wam zdjęcia, co się dzieje, bo zawsze mówię o tym, że jak się włoży do hydroponiki, to część korzeni zgnije, druga część pewnie też zgnije, ale później, a y, zaczną wychodzić nowe korzenie. I na tych zdjęciach widać wyraźnie, co się dzieje. <laughs> Dzieje się dokładnie to, o czym mówię, czyli no, część korzeni jest zgniłych, ale są też korzenie świeże, które zaczęły już pracować w hydroponice, zaczęły roślinę utrzymywać w hydroponice. Ale musiałem to zrobić, no bo nie wiedziałem, co tam się dzieje, bo po liściach wyglądało na to, że jest słabo. Jeśli chodzi o bulwy, no to bulwy oderwały się już same, w zasadzie ja ich nie odrywałem. Nie wiem, czy pamiętacie ten film. Ten film ja pokażę, tutaj będzie link, gdzie bulwy zostawiłem, żeby były w hydroponice. No one się oderwały, więc, więc je wsadzę po prostu osobno. Jeśli chodzi o samą roślinę, ona jest, te dwa liście, które są świeże, są sztywne i tutaj nic się z nimi nie dzieje. Więc mam nadzieję, że podniesie się i nic jej nie będzie już. A ten liść, no to wiadomo, na razie go nie ucinam, ze względu na to, że no chcę, żeby roślina jeszcze sobie z niego coś tam wyciągnęła, ile, ile się da. Dobrze, ale ona nie będzie dzisiaj głównym tematem. Byłem w Biedronce i kupiłem takie epipremnum. Yy, no zwykłe, tak, ale no bardzo ładnie wybarwione. To jest epipremnum złociste chyba. No w każdym razie yy, je dzisiaj przesadzę. Ale to nie jest to, z czego się cieszę. Scindapsus treubii Moonlight. No to jest roślina, która jest uznawana za kolekcjonerską. Jest przepiękna. Zobaczcie, no to jest wyjątkowa roślina. Była jedyna. Stała gdzieś tam daleko schowana. Nikt jej nie widział i całe szczęście, bo czekała na mnie. I z niej jestem najbardziej zadowolony, ponieważ jest to roślina, która no, ma piękne liście i fajnie rośnie, bo ona może rosnąć i w górę, i, i, i w dół, i zwisać, i, i piąć się po paliku, więc jest świetną rośliną. E, bardzo prostą, nie wymaga specjalnych jakichś zabiegów. E, sam w zasadzie chce rosnąć i Nic mu więcej do szczęścia nie potrzeba. Więc dzisiaj te dwie rośliny szybko przesadzę, szybko, dlatego że yy, pójdą do bigosu. Tak, nie, nie będę dzisiaj yy, nic tutaj więcej z nimi robił. Za to chcę jedną i drugą pokazać Wam, co jest w korzeniach, bo to jest też <laughs> czasami bardzo istotne, jak się kupuje w Biedronce. Zacznę od tego malucha. Roślina jest bardzo mokra, no ale to akurat normalne. Z podłoża produ- produkcyjnego, nawet jak idzie do bigosu, no to też yy, warto jak najwięcej tego podłoża wyjąć, ponieważ lepiej dać odpowiednie podłoże, czyli takie, które yy, będzie przygotowane przez nas. Podłoże, które będzie miało przynajmniej perlit, yy, czyli ziemia uniwersalna z perlitem to już jest podłoże, które spokojnie można stosować do większości roślin. Yy, Ja tutaj mam przygotowany bigos, w którym jest jeszcze mały keramzyt, jest jeszcze kora, <laughs> ale to, to o niczym nie świadczy. No, tak samo mogłaby być zwykła ziemia z perlitem i, i też by te, te rośliny sobie spokojnie w niej mogły rosnąć. Patrzę przy okazji, czy nie ma czegoś, jakiś żyjątek, no ale na razie, na razie jest nieźle. Oczywiście liście, liście sprawdziłem wcześniej, więc na liściach nie znalazłem żadnych szkodników, więc mam nadzieję, że reszta też będzie ok. A jeśli chodzi o te, o te stożki pocięte, tam w którymś filmie, może tu się pojawi, powiedziałem o tym, że denerwuje mnie, że z Biedronki kupiłem z pociętymi stożkami. Oczywiście, że niektórzy hodowcy te stożki wycinają, ale jest to straszna praktyka, no bo to naprawdę hodowcy mogą to spokojnie robić z roślin matecznych, których nie puszczają dalej do obiegu i, i jest dużo prościej, tak jak tutaj na przykład. Zobaczcie, tu nic nie jest pocięte. Tu, tu nie ma tak jak tam, więc usprawiedliwianie kogoś, że no tak robią hodowcy, no robią, ale, ale piętnujmy to. Mówmy o tym głośno, może ktoś usłyszy i, i pomyśli, nie będę tak robił. Dobrze, tak jak mówiłem, będzie szła do bigosu, więc nie będę się tutaj bardzo z nią bawił. Nie ma, nie ma jakichś szkodników, ziemia jest, to co zostało, no to jest przy korzeniach. Nie, nie będę dalej tego szarpał. Kupiłem takie dość proste doniczki. E, ważna rzecz, jak kupujecie takie doniczki, trzeba zrobić w nich dziury, bo, bo one oryginalnie nie mają dziur. Można je stosować jako osłonki. A jeśli się chce stosować jako doniczki, no to trzeba te dziury zrobić. Dobrze, jedno mamy za sobą.
Tutaj znalazłem taki ogryzek kiełkujący, więc ja go osobno wsadzę do kubeczka. Zobaczymy, może, może coś z niego wyjdzie. No i teraz ten piękny. Naprawdę nie wiem, o co chodzi z Biedronką, no bo Biedronka coraz częściej rośliny uznawane za kolekcjonerskie sprzedaje, więc <laughs> naprawdę robi się dziwnie na rynku roślin, bo kiedyś takie rośliny można było tylko kupić w sklepach specjalistycznych, a teraz proszę, w Biedronce. Ten jest bardziej suchy, nie jest tak mokry jak tamten. Ma piękne korzenie też. No ale nie będzie tak łatwo jak z tamtym, <laughs> ponieważ jest tu plastikowy koszyczek. No właśnie, niestety tak. Zaraz Wam go pokażę. Więc tak, po pierwsze no, trzeba wymienić podłoże, no bo podłoże jest produkcyjne, więc kompletnie bez sensu, żeby trzymać go w tym podłożu, ponieważ ono nie będzie mu dostarczało żadnych związków, które potrzebuje, więc na pewno to trzeba wywalić. I ten koszyczek będzie karkołomne wyjęcie jego, ponieważ jest to koszyczek z dziurkami, z tego co tak zwróci-, zauważyłem, przez które przerosły korzenie. Teraz tak, zostawienie tego koszyczka no, gwarantuje, że dalej nie będzie się tam nic rozwijało. Te korzenie już dalej nie będą rosły, tylko te zewnętrzne będą się rozwijały. Więc no jest to jakiś tam problem. A, a wyjęcie tego koszyczka bez niszczenia korzeni też rodzi sporo kłopotu. Więc być może będzie trzeba potraktować go wodą, na co dzisiaj nie byłem <laughs> przygotowany. Znaczy żaden problem, ale, ale myślałem, że będzie szybki, szybki odcinek. Nie, jest to zwykły koszyczek, słuchajcie, taki jak, jak był w tej Monsterze, ale jest, więc y, warto o tym wiedzieć. Właśnie po to to robię też, y, po to to przesadzanie robię, żeby, y, żeby pokazać Wam, czy, czy trzeba, czy nie trzeba tego robić. I w Epipremnum nie trzeba. Znaczy trzeba podłoże zmienić, ale nie trzeba koszyczka ściągać, bo tam nie ma. A tutaj niestety jest. Dobrze. No, zaraz go wyjmę, to będziecie go widzieli. Już po tamtej monsterze wiem, że nie ma co się szarpać z, z nożyczkami, więc biorę od razu sekator, który awaryjnie jest przy mnie. Koszyczek przy takich przerostach to, to nie ma nawet co próbować go wyjmować, tylko trzeba go od razu poprzecinać, bo każda próba to, to nie ma sensu.
No niestety, to koszyczek był. I wewnątrz koszyczka, no tutaj na pewno jest, na pewno jest kokos, jest to twarde jakiś, albo, albo jakiś torf, no nie wiem, w każdym razie to jest suche, czyli nie tak jak ziemia wokół, która była w miarę mokra, to jest naprawdę suche. No i teraz uwolnimy te korzenie, jak najwięcej się da. One już teraz i tak byłyby szczęśliwe, że, że będą na wierzchu, będą mogły sobie rozwijać się dalej. Nic ich nie będzie już ograniczało. Dobrze, roz, rozluźniłem ten, ten wkład. Nie będę go szarpał całego, ponieważ no, niszczą się korzenie od takiego tutaj grzebania w nich. To nie jest bardzo złe, bo nawet te korzenie, jeżeli będą tam trochę urwane, to, to będą fajnie rosły później, ale problem jest taki, że mogą jakieś patogeny z ziemi jednak próbować atakować, więc nie chcę tutaj naprawdę niszczyć tych korzeni, szczególnie tych głównych korzeni, które wychodzą z rośliny, bo ten koszyczek oczywiście był na, na początku rośliny, na początku korzeni, tak? Więc tak to wygląda. Do hydroponiki by się nie nadawało, do bigosu idealne. Wyrzucę tą ziemię i przyjdę z pustą tacką, będzie wygodniej i, i lepiej chyba dla wszystkich. O, teraz będzie lepiej. E, zacznę od tego, ponieważ z tego jestem bardziej zadowolony. E, na dno doniczki e, włożę keramzyt. Tutaj ta doniczka jeszcze, e, zwróćcie uwagę, że te dwie wypustki, te dwa otwory, które są, to są takie stożki wystające i one mniej więcej tyle wystają. Więc wsypię keramzyt tak, żeby je zasłonić. Dlatego, żeby, bo tam będzie woda ewentualnie stała właśnie poniżej ich, więc niech sobie stoi w keramzycie. To jest jedna rzecz. Keramzyt i tak, bo keramzyt na dnie ma jeszcze za zadanie też, znaczy zadanie, no robi to, nie wiem, czy ma takie zadanie, raczej nie, ale woda, która stoi w keramzycie, jest podciągana do góry do, do rośliny i w sposób taki nie, niegwałtowny. Więc Więc taki keramzyt nic złego nie robi. A może nawet robi coś dobrego. Na dno doniczki nasypałem warstwę ziemi, która przykryła mi keramzyt. To będzie taka warstwa, taki bufor i roślina, roślina sobie spokojnie wrośnie w niego. I teraz tak, te korzenie, zobaczcie, one przez ten koszyczek rosły też górą, więc one tak powychodziły. Będę się starał je jak najwięcej obsypać ziemią i to, co zawsze Wam mówię, korzenie do dołu, czyli uważajcie na to, żeby nie podchodziły w górę, no bo warto, warto, żeby były tak, jak powinny być od razu, żeby były włożone tak, jak powinny być. Roślinę umieszczam trochę niżej niż chcę, żeby była. To, co też mówiłem, że później przy wyciąganiu i płukaniu korzenie się fajnie obsypują i jest ok. Jeszcze wyjmę sobie z tej osłonki, będzie mi wygodniej. To jest właśnie ten trik. Chwytacie roślinę, delikatnie podnosicie ją w górę, pukacie. Widać, jak ziemia wchodzi w dół. Ten już. Zwróćcie uwagę też, że ziemia musi być poniżej, poniżej osłonki. Po to też, że jak podlewacie, żeby po prostu woda nie wylatywała górą. Ten gotowy. To niech se stoi tu. I dokładnie ten sam zabieg zrobię z tym epipremnum. Jeżeli mam za długie korzenie, tak jak tu, <clears throat> oczywiście można je uciąć, ale jeśli nie chcę ich ucinać, no to z kolei robię coś takiego, <laughs> że wkładam roślinę i kręcę doniczką i one, one się tak naprawdę układają w taką spiralę wtedy i, i mam problem z głowy. Nie muszę z nimi walczyć, nie muszę się martwić, że podejdą w górę. Drugi gotowy. No, bigos ma to do siebie, że jest szybki. Tak naprawdę łatwo i szybko można przesadzić roślinę.
Jeśli chodzi o ziemię, którą wyjmuję z kwiatów, ja daję na ogród swój, na ogródek. Jeśli nie macie takiej możliwości, to w Warszawie na przykład, jak jestem i nie mam tego ogródka, no to zbieram do takiego pojemnika, a później albo wywożę po prostu, albo można go wyrzucić, ziemię można wyrzucić do pojemnika czarnego, czyli do zmieszanych odpadów. Dobrze, na dzisiaj to wszystko. Jest koszyczek, więc trzeba działać. Tutaj o tego Scindapsusa, jeśli chodzi o niego. A w Epipremnum jest luz. Możecie tylko przesadzić, żeby zmienić ziemię z podłoża produkcyjnego na ziemię, która dostarczy roślinom dużo więcej pożywienia. Jeśli chodzi o podlewanie, ja te rośliny dzisiaj troszeczkę podleję, tylko po to, żeby też właśnie przy korzeniach się obsypała ziemia. I tak naprawdę zostawię je pewnie na dłuższy czas bez podlewania, czyli parę dni w ogóle ich nie będę ruszał. Niech one dojdą do siebie i, i wtedy zacznę już normalne podlewanie. Jeśli chodzi o Scindapsusa, to on potrzebuje troszkę więcej tutaj wody, yy, dlatego że te korzenie były naprawdę w środku były bardzo suche, więc on dostanie troszkę więcej. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję, że byliście. Cieszę się, że jesteście, że chcecie oglądać i komentować. Komentarze wszystkie są mi bardzo potrzebne. Te negatywne również, ponieważ wtedy mogę coś poprawić i coś zmienić i kanał wtedy będzie lepszy. Jeżeli będziecie mi mówili, co jest nie tak, co trzeba zmienić. Ostatnio się pomyliłem z alokazją. <laughs> Powiedziałem, że jest to zebrina, a jest to, a jest to alokazja Sarin. <laughs> Sarian, przepraszam, Sarian. E, więc no, te błędy mi się zdarzają, szczególnie w nazewnictwie mam z tym problem, dlatego zawsze staram się gdzieś napisać, co to za rośliny, bo mogę coś pomieszać. W każdym razie bardzo dziękuję, jeżeli mogę prosić o kciuka w górę i subskrypcję i dzwoneczek. Bardzo proszę. Wszystkiego dobrego. Cześć, pa!